C.
A, dobra, jeszcze mu pokażemy.
Mamy 15, 17. Chodź. Hop.
Brawo, brawo.
Co zrobił?
Ciastek!
Ciastek? Niegrzecznie.
Super było, myszko.
Co on zrobił?
Brawo!
Ale jednym kopytem uderzył. Ja wiem, którym kopytem uderzył.
Dobrze. Trzy.
Oh my god.
Tak, super! O to mi chodziło.
Oj, nie sądzę, spadła mi kamerka.
Raz, stop. Tak, super. Dobrze, jeszcze, kochani. Tak, brawo, jeszcze. Jeszcze, nie, nie, nie. Kółeczko, jedziemy tam. Jedziemy razem, kółeczko duże, tak. Brawo, to będzie lepsze kółeczko, chodź. Tak. Ale nie, ale nie. Dobra, dobra, dobra.
Wszystko idealnie.
Hop. Tak. Super. Super.